Hej, mam na imię Marko i dzisiaj porozmawiamy o pieniądzach. Ale nie o euro czy dolarach, ale o cyfrowej walucie kryjącej się pod nazwą Bitcoin. Wszystko zaczęło się w 2009 roku, kiedy to osoba znana w sieci pod pseudonimem Satoshi Nakamoto opublikowała pierwsze oprogramowanie pod nazwą Bitcoin, a także pierwszy pakiet cyfrowej waluty. Tak, bo Bitcoin to tak naprawdę trzy rzeczy. Po pierwsze jest to oprogramowanie, które każdy może zainstalować na swoim komputerze i momentalnie zacząć korzystać z cyfrowej waluty. Wystarczy połączenie z internetem. Po drugie jest to sieć peer-to-peer zapewniająca bardzo dużą anonimowość transakcji dokonywanych w samym systemie. No i po trzecie jest to sama waluta, czyli cyfrowe żetony, które można wysyłać od jednego użytkownika do drugiego. Te trzy elementy powodują, że Bitcoin jako całość niesie za sobą bardzo dużo korzyści. Jak na przykład to, że transakcje między dwoma dowolnymi miejscami na świecie są prawie błyskawiczne. I kiedy normalnie za przesyłanie pieniędzy są pobierane opłaty, tutaj albo one znikają, albo robią się śmiesznie małe. Do tego warto pamiętać, że nie ma żadnej centralnej instytucji kontrolującej obrót bitcoinami, co powoduje, że nikt nie może ci zamrozić konta albo cofnąć przelewu. Nikt nie może też zajrzeć w twoją listę dokonanych transakcji. Całą sieć Bitcoin napędzają tak zwani cyfrowi górnicy, którzy udostępniają moc obliczeniową swoich komputerów. W zamian za to otrzymują monety pochodzące albo z dobrowolnych opłat za transakcje, albo z puli wszystkich 21 milionów monet ukrytych w systemie. Niestety dla każdej osoby chcącej zostać cyfrowym górnikiem, by dostawać pieniądze za zostawienie włączonego komputera w nocy, to nie jest takie proste. Po pierwsze, im więcej monet jest w systemie, tym trudniej wydobywać nowe, a po drugie, im więcej tych górników, tym większa trudność wydobywania. I choć może wydawać się to bardzo skomplikowane, jest to tak naprawdę bardzo równoważący się układ, który powoduje, że sieć Bitcoin działa niezwykle sprawnie. Ale oczywiście nie wszystko wygląda tak pięknie, jak mogłoby się wydawać. Wysoki poziom anonimowości powoduje, że Bitcoin często jest wykorzystywany do niezbyt legalnych interesów. Na przykład często mówi się, że waluta ta na szeroką skalę jest wykorzystywana do handlu narkotykami. Po drugie, ta kompletna decentralizacja systemu powoduje, że za ową walutą nikt nie stoi. O ile w złotówkach zawsze będziemy mogli chociażby zapłacić podatki, tak tutaj cała wartość bazuje na umowie między użytkownikami. No i po trzecie, co widać szczególnie ostatnio, Bitcoin przyciąga spekulantów. To powoduje bardzo duże wahania kursu tej waluty i jednocześnie utrudnia dokonywanie transakcji. Podsumowując, zanim zamienimy pół swojego majątku na cyfrowe żetony, warto pamiętać o dwóch rzeczach. Po pierwsze, Bitcoin jest usługą transferu wartości. Ma on ułatwić przesyłanie właśnie tej wartości w internecie, a nie zastąpić normalne waluty. I po drugie, Bitcoin to przede wszystkim wielki eksperyment. Nie jest on pierwszą cyfrową walutą i pewnie nie jest też ostatnią. Ale na dzień dzisiejszy można powiedzieć, że świetnie przeciera szlaki. A pytanie na dzisiaj do Was. Jak myślicie, czy możliwe, że wirtualne, cyfrowe waluty kiedykolwiek zastąpią te normalne? Jaka jest Wasza opinia na ten temat? Napiszcie w komentarzu na dole.
Zobaczmy, co mieliście do powiedzenia na temat metod przedłużania życia tydzień temu. Robert napisał, że 100 lat to trochę za długo. I rzeczywiście dłuższe życie może przysporzyć kilku problemów. Na przykład jak długo wieczność wpłynie na funkcjonowanie społeczeństwa. Albo czy ludzie mieliby motywację do działania, gdyby wiedzieli, że mają więcej czasu. Niestety będziemy musieli to sprawdzić chyba na własnej skórze. Więc nie pozostaje nic, tylko czekać. To by było wszystko. Do zobaczenia za tydzień.